Włączyłeś? Chleb to jest mój Pan Bóg. To był chleb okrągły, nie?
Słowo chleb to jest skojarzenie z tym, że nie umrę z głodu. Babcia jak upiekła to taki potężny chleb, no taka kanapka, posmarowała y, śmietaną, na to trochę cukru, pycha, palce lizać.
Był piec chlebowy, pamiętam w domu, jeszcze w starym domu. Raz w tygodniu piekła chleb. I na cały tydzień musiał na, ich było troje, czterech, pięcioro musiało wystarczyć. Masełko, pomidor, ja nie chciałem nic, żadnej wędliny, żadnego, albo smalec stopiony ze skwarkami. To ten smak, powiem ci, można jeszcze to spotkać. Moja mama jeszcze żyje, też jeszcze potrafi zrobić chleb. Duże bochny. I zawsze jak babcia czy, ma, czy ciotka kroiła kromki, krzyżem, nożem żegnała.
Nie wiem, jak to powiedzieć, ale... Dziękuję za was, za wszystko, że mi pomagacie.
Ja też umiem piec, gotować i tak dalej, ale chleb to jest już sztuka zrobić. Trzeba mieć serce. Trzeba mieć serce, żeby to zrobić po prostu. I wtedy wychodzi, smakuje. Jezus, poezja.